Cześć, mango, z tej strony Olikosa. Dzisiaj będzie Minecraft. Mamy tu trochę chyba się pozmieniało. Widzowie, usunąłem tą farmę grzybów. Po prostu usunąłem, no bo one mi w ogóle nie rosły. A ja tam... Piszcie, widzowie, ile to musi rosnąć, bo ja tam trochę czekałem. Mi się to bardzo nie chciało czekać. Udoskonaliłem swoją bazę. Zaraz wam ją pokażę. Tutaj zamiast tego wejścia mamy tu takie wejście, widzowie. Tutaj mamy takie wejście. Tu zrobimy raczej tą farmę grzyba albo drzewa. Raczej mówię, że drzewa. Tu mamy taką, jak zdobędziemy, widzowie, łóżko, to tutaj sobie postawimy. Już tam trochę się poszukowałem. I co z tą farmą, co tutaj była? Wchodzicie tu, zamykacie i tu macie tą farmę, widzowie, nie? Tu sobie możecie patrzeć na tą farmę. A tu po prostu też macie wyjście. Po prostu, bo nie położycie się. Nie, widzowie? Widzowie, w ogóle napiszcie, czy chcielibyście jeszcze Wobbly Life'a. Bo ja raczej będzie jeszcze no z paręnaście odcinków. Bo mi się Wobbly Life to jest bardzo fajna gra. Ja właśnie tą grę to już mogę bardzo na pełnym etacie mogę nagrywać, widzowie, nie? No i mam troszkę tu już dorobione. Trochę parę razy to umierałem. No widzowie, więc słabo to drugie to słabe. Tutaj zbudowałem most. Tam jest też drugi most, żeby dosięgnął tam, ale nie dosięgłem. Też się zabijamy. Oj. Dobrze, że nie na drzewie znów, widzowie. Bo nienawidzę. I ja chcę w końcu, widzowie, było tak. Znalazłem jakąś owcę, nie? A tam mi szkieleton wyszedł z lepszym łukiem, z takim dobrym łukiem. Mnie zbił. A ja chyba nawet miałem wtedy mało HP. Zaznaczyłem sobie, gdzie to jest, ale tej owcy już tam nie ma. Byłem tam też to sprawdzić.
W ogóle tutaj, no po prostu zmieniłem tu, no inaczej to szkło ustawiłem. Zniszczyłem w ogóle tą bramówkę, bo brzydko to wyglądało. I właśnie raczej wszystko tu jest teraz ładnie, tu nie ma już, tu nie ma tyk, tyk. Tu miałem zrobić takie z tego, ale okazało się, że mam tylko dwa. I średnio teraz to wygląda mi, widzowie, wiecie? Dobra, więc tu trzeba... O, miałem bazę moją pokazać. Tutaj jest moja baza i tam na końcu jest skrzynia na moje skarby, czyli no wiecie co. To, co miałem poprzednim razem. Tutaj mamy taki tunel i tu mamy wyjście awaryjne. I jeszcze coś. Tabliczkę tam na końcu. Widzicie? Tam nie jest nic napisane. Myślicie, że tam nie ma nic napisane, ale jest. Musimy chwilę poczekać. Ale tutaj widzicie, że nic nie ma napisanego. Nie? A tutaj też nie ma nic napisanego. Więc super. A. Wiedziałem, że tam w ogóle stawi... Nie wiedziałem, że w ogóle jest tam dziura. Więc zakopałem ją drewnem. Po prostu była dziura, nic tam za tym nie było, widzowie. I patrzcie, tu mamy to wyjście. I jeszcze coś, mamy jedno wyjście takie. Widzieliście tam poprzednim razem, że mieliście takie, no taką wodę. Wodę taką widzieliście, nie? Przechodzimy tu, zamykamy klapę i idziemy dalej. I to, widzowie, właśnie to jest górna część. I tu po prostu wchodzimy, płyniemy, płyniemy, płyniemy. I tu mamy tą wodę, nie widzowie? Później przechodzimy tu. I to tyle tu mam, dobudowałem, widzowie. Nie pokazywałem wam.
Dobra, co teraz mamy zrobić? Jest drewno. Jest dzień w sensie, możemy iść pokopać trochę, tylko czy my mamy jeszcze... Tak, nie mamy. W tym problem. Dobra, patyków trochę podrobmy. Siekiera. Dobra, wychodzimy drugim wyjściem. Ale to już nie mamy w tajnej bazie naszej. Jest bardzo tajna. Tajna full legit. I mamy bardzo mało drewna. Dobra, tu przy... Ała. Miałem przeskoczyć, a... Au. Myślałem, że tu szkieleton jest. Ej, widzowie, ja miałem raz już takiego, widziałem takiego samego szkieletona tu pod naszym domkiem, nie widzowie. Teraz ten szkieleton se poszedł do lasu daleko, daleko i już go nie i później uciekł tam do jaskini, bo go widziałem, jak budowałem. A teraz już nie wiem, gdzie jest. Ale wszystko chyba wam już pokazałem. Więc tu mamy wielgaśną farmę, ale to widzieliście już chyba. Albo nie widzieliście, nie wiem. Wpływamy, wpływamy. I to widzowie wszystko. Więc możemy się widzowie już dzisiaj pożegnać, więc